Jesteśmy na targach TAROPAK na stoisku firmy igus. Rozmawiam z Radomirem Ochockim, menedżerem do spraw łożysk ślizgowych i liniowych. Dlaczego firma igus zdecydowała się wystawiać na targach TAROPAK w tym roku?
Przemysł pakujący i przemysł maszyn pakujących to jest bardzo kluczowa branża dla nas, jeśli chodzi o bezsmarowne łożyska ślizgowe, którymi się zajmujemy od lat. A targi TAROPAK są jednym z największych wydarzeń w tej branży, więc dlatego nie wyobrażaliśmy sobie w tym roku nie wziąć udziału w tej imprezie, żeby zaprezentować swoje nowe rozwiązania, jak i również rozwiązania, które były hitami przez lata i są nadal bardzo pożądane na tym rynku.
Tak jak wspomniałeś, targi TAROPAK to przede wszystkim branża pakująca. Powiedz proszę, jakie produkty firmy igus są odpowiednie do tej branży?
Praktycznie cała nasza oferta produktowa, produkcyjna pasuje do tej branży, zarówno wszystkie łożyska ślizgowe przez swoją bezsmarowność, pracę na czysto i odporność korozyjną pasują do branży. Tak również i prowadniki kablowe, które są polimerowe, jak i przewody Chainflex do ruchu pasują również. Natomiast chciałem przedstawić kilka konkretnych nowych rozwiązań, które w tym roku prezentujemy. Pierwszym takim rozwiązaniem jest taśma ślizgowa, trybotaśma, tak ją nazywamy, z materiału Iglidur A160. Jest to materiał ślizgowy, można powiedzieć łożysko ślizgowe w postaci taśmy o grubości pół milimetra, dzięki któremu można swobodnie ułożyskować przesuwanie się dwóch elementów metalowych po sobie, bądź też ochronić i zapewnić ślizg pomiędzy produktem a elementami metalowymi na produkcji. Drugim takim rozwiązaniem, które jest istotne z punktu widzenia czystości branży pakującej i bezsmarowności, są łożyska kulkowe Xiros, które rozwijamy od kilku lat. W tym sezonie pojawiły się nowe rozmiary, pojawiły się również materiały, które są wykrywalne i które są przewodzące. No i oczywiście wypada podkreślić, że są to łożyska, które pracują bez smaru, zupełnie na sucho. Trzecim dosyć rewolucyjnym rozwiązaniem i nowym rozwiązaniem są śruby wielozwojne w technologii Dry Spin. Jest to nowa technologia, którą przygotowaliśmy, w sumie rozwinęliśmy. Jest to pierwszy gwint walcowany śruby dostosowany do nakrętki polimerowej, która pracuje na sucho i posiada szereg rozwiązań, które zapewniają bądź to precyzję, bądź również niezawodną pracę. Ostatnim produktem, który chciałem zaprezentować, jest to stolik krzyżowy, który zapewnia regulację elementów na liniach produkcyjnych w dwóch osiach. Nowością jest to, że stolik jest wykonany w pełni ze stali nierdzewnej. W połączeniu z odpowiednimi materiałami polimerowymi może występować W konfiguracji zgodnej z certyfikatami FDA, z dopuszczeniem FDA, czyli może pracować w kontakcie z żywnością i lekami. No i jest to rozwiązanie zupełnie antykorozyjne, bezkorozyjne i pracujące na sucho.
Igus to międzynarodowa firma znana ze swojej innowacyjności i wielu nowych produktów.
Faktycznie jako firma przywiązujemy bardzo dużą wagę do innowacyjności, do nowych produktów i corocznie wypuszczamy od 100 do 150 nowych produktów w dwóch terminach. Pierwszym terminem są targi Hanower w Hanowerze, HMI, które są głównym wydarzeniem w branży maszynowej, gdzie prezentujemy, w tym roku zaprezentowaliśmy 114 nowych, zupełnie nowych produktów. Natomiast druga tura jest w targach Motek, gdzie będziemy prezentować kilkadziesiąt produktów kolejnych. No i corocznie prezentujemy nasze nowe rozwiązania w ulotce nowości, gdzie te wszystkie produkty razem z informacjami technicznymi są prezentowane.